Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam Was w grze The Infected. Jak widzicie, mapa, która została zmieniona, wczytała mi się mimo wszystko, bo jesteśmy na tej mapie właśnie, zobaczcie sobie, jak widzicie, jestem właśnie na tej mapie, jest ona zmieniona, wygląda inaczej niż była, ale widocznie twórca, tak jakby zapis tej mapy był cały czas, jakby można powiedzieć, w tym samym chyba miejscu, więc ta mapa tam, gdzie była, ona mi się po prostu normalnie wczytała, jak widzicie, bo jestem na tej mapie, ale zapamiętała też ułożenie moich budynków i te budynki pojawiły się w miejscach, w których były wcześniej. I jak widzicie, jestem właśnie w tym <laughs> miejscu, gdzie byłem wcześniej w grze, tylko że no teren tutaj trochę inaczej wygląda. Trochę szkoda jest to, że szkoda, że ja nie miałem bazy wybudowanej wyżej, bo jeżeli bym miał wybudowaną wyżej, no to łatwiej byłoby mi zejść, jeżeli bym się uparł i chciał, powiedzmy, grać mimo wszystko na tej mapie, bo tutaj jak widzicie, pewnie jakbym się uparł, o, zobaczcie, to pewnie dałbym radę, możliwe, że nawet przenieść całą tą bazę tam na górę, chociaż to by było dużo roboty. Poza tym miałbym chyba dzień 29, czyli musiałbym się liczyć z tym, że od razu by mnie już atakowali. No ale z drugiej strony popatrzcie, miałbym siekierę, miałbym przedmioty i tak dalej, i tak dalej potrzebne. Inna sprawa, że dobrze, że tu stanąłem, bo widzicie, to akurat fartem jest to, że ja akurat stałem na nich, bo tak jakbym nie stał, to bym automatycznie wpadł do wody. I wiecie co? Chcę coś... A kurde, no nie mogę na to wskoczyć. Aj, to trochę lipa, teraz nie wyjdę z wody. No dokładnie. A może wiecie co? A jakbym to chciał ruszyć? A, nie mogę teraz tego ruszać. To tutaj też jest za nisko. Czy może jest jakieś miejsce, które... Ciekawe, co się stanie, jakbym spróbował wózek złapać. Czy w ogóle go mogę złapać? Tak, mogę nawet. A czekajcie, stanę na nim? O. Ale haksy. O. <laughs> Mam niezniszczalną bazę, idę do domu. No, czyli tak jak mówiłem, no jakbym się uparł, bo tam zobaczcie, że nawet mam trochę tego drewna, to myślę, <laughs> że dałbym radę zrobić sobie tutaj wyjście nawet w tamtym kierunku. <clears throat> Zobaczmy. O, woda mi się skończyła. Ogólnie myślę, że jeżeli bym miał zaczynać od nowa, no to chyba sobie po prostu wtedy włączę wszystkie te technologie, żeby za nimi nie biegać. Taką zmianę, że tak powiem, zrobię przy następnej najwyżej rozgrywce. No tu trochę szkoda tego wszystkiego, no bo zobaczcie, tu metalu, żelaza i tak dalej. Nie wiem, czy po prostu może nie zacznę tak gry, że wybuduję sobie tą bazę, co mam obecnie, używając tej darmowej budowy, co tam jest dostępna. I po prostu postawię sobie, powiedzmy, samą bazę, bo tego i tak już nie będę mógł. O, właśnie udało mi się wyjść. A, i to jest to, że teraz te przedmioty widać przez trawę, co jest dosyć spoko. No, widzicie, tu sobie jedną tą wyciągnąłem. <laughs> Można powiedzieć, że wyszedłem z tego, z domku, tylko że no niestety nie zejdę do niego i to jest taka lipa, że no teraz on już jest tam pod ziemią i ja nie jestem w stanie się tam pojawić. No chyba nie jestem w stanie, bo z drugiej strony to ja tam mam łóżko, więc możliwe, że jakbym zginął, to bym się na tym łóżku pojawił. Ale raczej nie chciałbym tego w ten sposób sprawdzać. Tak więc myślę właśnie, że zaczniemy rozgrywkę jedną z tych dwóch gier, co tam mówiłem poprzednio, czyli tą mgłę albo tą grę z kosmosem. I tak chyba bardziej troszkę wam powiem, bym się skłaniał ku tej grze z kosmosem, no z racji tego, że byłaby taka troszkę, że tak powiem wam, odmiana, bo grając w tą grę, w tą mgłę, że tak powiem, to wydaje mi się bardzo podobna do tej gry. Ale jeszcze tam na pewno zagram jeden odcinek przynajmniej, pyknę sobie, czyli w sensie razem sobie pykniemy w tą mgłę i sprawdzimy, jak ona wygląda i jak się w nią tam gra. Może mi się na tyle mocno spodoba, albo jednak może jest na tyle inna od tej gry, że będzie jednak to jakoś inaczej. Na pewno zauważyłem, że tutaj na forum właśnie Steama ludzie pisali po tym, jak była właśnie to powiedziane, że będzie ta mapa zmieniona i tak dalej, żeby twórca nie zmieniał tak często mapy właśnie, jak twórcy tego właśnie tej mgły. Ciekawe, co to jest. To przy okazji tu widzę, można przybliżać sobie te domki teraz, znaczy tą mapę, bo wcześniej nie można było. I zobacz, wiecie co? Dam grze szansę, żeby mnie przekonała, żebym jednak zagrał. Przejdę się do jednego tylko miasta. Zobaczmy, jak to tu wygląda z tymi surowcami, bo tu teraz w tych jaskiniach te surowce są. O, ruda ołowiu, ruda ołowiu. No niby miało tu być chyba co innego, tak? Tu miało być coś innego niż ołów? Co to jest? A, w taki sposób teraz są, tak? Nie, to jest węgiel. No zobaczcie, że jest takie, nawet jak zakryję swoim własnym, z kilofem własnym, to nawet zobaczcie, że przez kilof mi pokazuje te moje ten węgiel. Ciekawe mnie, jak to jest zrobione. To też jest węgiel?
Co tu mamy? Ruda żelaza, ruda ołowiu. <laughs> Mogę wykrywać. Dobra, czyli tu chyba żelazo by było. Wiecie co, bo mi się wydaje, że nie... Czy ołów tu jest po prostu węgiel, węgiel, węgiel. Bo chcę zobaczyć jakiś kamień, taki, żeby mi poleciał z niego surowiec, jaki tu jest. Chyba, bo to miało być, że w jaskiniach teraz te surowce mają być. Ruda ołowiu, ruda ołowiu i ruda żelaza. Nie wiem, coś... Ej. Dobra, uciekam stąd. Idę zobaczyć do tego jednego miasta, jeżeli w ogóle teraz stąd wyjdę, bo może się <laughs> okazać, że już stąd nie wyjdę. Chwila. Nie, dobra, czyli idę źle. Źle, źle, źle. Gdzieś w tamtym kierunku powinienem iść. O, nie, czyli nie tak źle szedłem. Zobaczmy jeszcze tu. Mały kamień. Ruda ołowiu, ruda ołowiu, mały kamień. No nie wiem, dobra, nieważne. Ale ogólnie niby teraz w jaskiniach ma właśnie być umiejscowione miejsce, gdzie są surowce. Czyli nie tak jak wtedy, że to było na mapach, tylko... Znaczy nie, że na zewnątrz to było, tylko właśnie to ma być gdzieś tam w jaskiniach. Dobra, ja idę do tej jednej wioski, daję szansę grze. Idę zobaczyć, czy tam gdzieś, chociaż w sumie z drugiej strony to nie wygląda, żeby oni tam w ogóle jakikolwiek garaż mieli. Czyli może teraz jest jakieś jedno konkretne miejsce, gdzie jest ten pojazd. Tak szczerze wam powiem, że żadna z tych wiosek nie wygląda na taką, co by miała mieć jakiś garaż z pojazdem. Ogólnie jest ile teraz? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem, tak? 14 tych jest? Dobra, idę zobaczyć do tej wioski jednej. Zobaczymy, jak ona wygląda tak o sobie bardziej w celach właśnie takich poznawczych. Tak jak mówię, że pewnie jakbym się tam uparł, to i może bym wyniósł tą całą bazę na górę, ale no, byłoby to trochę roboty. Wydaje mi się, że po prostu już zamiast kombinować z tym wynoszeniem, jeżeli już jakbym tak chciał, to odpalić sobie po prostu, moim zdaniem, oczywiście tam jak wy uważacie, to już też inna sprawa, nie? Odpalić sobie tak na takiej zasadzie, że wyciągnąłbym po prostu, znaczy wyciągnąłem, odpaliłbym sobie to, że za darmo buduję najwyżej i zrobić to, co miałem, nie? I dalej tak jakby kontynuować od tego momentu grę. Tyle, że tutaj mógłbym powiedzmy sobie lepszą bazę wybudować, bo to takie te tereny troszkę bardziej dzikie są. Dobra, to tam. Ale to się pomyśli. Zobaczę. Mówię, odpalimy tą gierkę, tą mgłę i tą z tym kosmosem.
Zagram w obydwie. Jeżeli któraś mi podejdzie, to postaram się bardziej nagrać z jakiejś innej gierki tym razem. A tu może poczekam jeszcze na następny patch. Zobaczymy, jak to tam twórcy z tym będą stali. Tak naprawdę no bardzo blisko, już można powiedzieć, byliśmy takiego końca, jeżeli chodzi o zawartość tej gry, nie? No bo oczywiście można bazę rozbudować, jakąś ją tam ładną zrobić i tak dalej, i tak dalej, żeby to, wiecie, było o typu, ale super forteca i tak dalej, nie? O. Myślałem, że może też coś twórcy dodadzą tego Star Sand, tej gry, pamiętacie, to na tej obcej planecie byliśmy, na tej pustyni, bo całkiem przyjemnie mi się w nią grało. Myślałem, że może coś tam będzie więcej dodane, ale z tego co sprawdzałem ostatnio, to od chyba grudnia nic tam specjalnie nie było dodane. Cały czas jest właśnie jakiś tam niewielki, można nawet powiedzieć, dodatek z tym, że dodali tam jakieś żelazne narzędzia, czy coś takiego tam, tak jak patrzyłem, ale nic takiego specjalnego tam nie widziałem. Co do budynków, no nie różnią się chyba one niczym specjalnym. Nie widzę, żeby były nagle jakieś inne. Jeśli chodzi o trupy, to też ich tutaj jakoś nie widzę. To nie wiem, nie wiem. Czy tym razem pojazd jest w jakimś konkretnym miejscu, czy nie. Bo ani garaży tutaj nie widzę, żeby to było można gdzieś dać. Nie no, to widać z góry, że nawet garaży nie ma. O, udało mi się go w łeb prosto trafić. O, rzucił mi tą glinę. <clears throat> No nie ma. No nic, no to ja myślę, że na tym zakończymy ten odcinek, ponieważ mówię, no nie będę tutaj teraz grał, z racji tego, że no troszkę mi się wam powiem szczerze, na ten moment nie chce, tak jakby od nowa wszystko robić, a poza tym, że tak dosyć już blisko byłem osiągnięcia kompletu, że tak powiem, tych budynków. Może nie koniecznie jakiegoś wydobycia dużego, ale wiecie, o co chodzi. Tak więc no, my dzisiaj, znaczy ja dzisiaj jeszcze postaram się sprawdzić te dwie pozostałe gierki. Jeśli by się coś udało, to nawet może i dzisiaj coś wrzucę, chociaż z jednej, może wieczorem, bo to prawdopodobnie wleci w porze obiadowej, bo to mówię, krótki filmik, więc myślę, że szybko go przerobię, żeby był. Tak więc to tyle w tym odcinku, krótkim, ale mam nadzieję wyjaśniającym, co będziemy kombinować dalej. I mam nadzieję, że się zobaczymy właśnie albo jeżeli już to oglądacie gdzieś jakoś później i już są powiedzmy kolejne odcinki, kolejna wersja tej gry, to przejdźcie tam oglądać. A jak nie, no to będziecie musieli zaczekać na jakieś inne odcinki i mam nadzieję, że się tam zobaczymy. Tak więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Siemaneczko.